<laughs> Bracia bliźniacy, tak samo ubrani, te same buty. No, tutaj jest naprawdę duży poziom, powiem wam. No, ja, ja nie jestem ciekaw, kto wygra, mimo to, że Marcel był pierwszy po eliminacjach, no tu właśnie Adam przedstawia coś bardzo fajnego. Dobra, trzy, dwa, jeden, kto zaczyna? Marcel. Marcel Mierzwiński. Dwa lata treningów, ciężkich treningów z freestyle footballem. Pięknie. Bardzo ładne bloki w wykonaniu Marcela. O tak. dziesięć sekund zostało. I wszyscy razem. Zmiana! Adam Michalak. Prosto z rzędu. Bardzo ładnie. Tu nie będzie wyrównany pojedynek. Ciężko będzie przejąć inicjatywę. Aj. piętnaście sekund. Gramy, gramy dalej. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana! Oj, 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 oj. Nie przejmuj się, Marcel, będzie wszystko dobrze. Gramy dalej. O, to było, to są trudne. O, to tak się nie. No, to było bardzo dobre wejście Marcela. I jeszcze ma dziesięć sekund. Marcel Mierzwiński przyjechał do nas z Jeleniej Góry. Przyjaciel Brosów. trzy, dwa, jeden. Bardzo ładnie, brawa, brawa. Adam Michalak. Adam Michalak bardzo daleko do nas przyjechał. Będzie przejście. O, tak, pięknie. Muzyka ucichła. Brawa, brawa. Trzy, dwa, jeden. Marcel Mierzwiński. No, wyrównane wejścia, wyrównane. O, to było dobre. Marcel, który miał problemy z R-em, pokazał, że już nie ma. I bit, bit. Cały czas to jest wyrównany pojedynek. Tutaj detale już będą decydować. Trzy, dwa, jeden. Ostatnie wejście tego pojedynku. Wesprzyjmy Adama. Coś się szykuje, coś grubego się szykuje.
Krosaktak! Jak to pięknie zrobił! Brawo, brawo! To nie, to nie są proste rzeczy. Naprawdę to nie było proste. Ale jak bit wszedł. Powiem wam, najlepsza akcja turnieju. Trzy, dwa, jeden. Koniec. No, krążak namieszałeś, namieszałeś. Namieszałeś nam w głowach, co teraz robimy, Michalik? Każdy głosuje osobno, bez narady. Dobra. Pierwszy Michalik. Trzy, dwa, jeden, głosujesz. Marcel Mierzwiński. Maciej, na kogo? Maciej, dawaj. Marcel. <laughs> A mój głos, mój głos nie liczy się, ale... Ja bym dał dogrywkę, ale Marcel, Adam, ten kozak tak był piękny, brawo, brawo. Ale Marcel za całość, za całość wygrał. No to nie był żadny pojedynek, to zawsze szkoda jest osoby przegranej.